Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z otwierania kart Pokémon u mnie na kanale i dzisiaj mamy coś, coś, co naprawdę teraz jest ciężko dostać. Najnowszy dodatek Prismatic Evolutions Elite Trainer Box. Od Elite Trainer Boxów zaczynaliśmy filmy na tym kanale. Pierwszy film na kanale to właśnie Elite Trainer Box Surging Sparks. Także dzisiaj kolejny angielski odcinek, bo to, jest, są, to będą angielskie karty Prismatic Evolutions. Na samym wstępie chciałem bardzo podziękować partnerowi temu, tego kanału, czyli sklepowi Świat Kart, dzięki któremu w ogóle miałem okazję kupić tego boksa. Także jeszcze raz bardzo dziękuję partnerowi kanału. Słuchajcie, jeżeli wy macie ochotę kupić sobie jakieś karty Pokémon, to zachęcam, żebyście się zapoznali z ofertą właśnie sklepu Świat Kart. Wszystkie linki są w opisie, także jeżeli macie ochotę, to sobie zajrzyjcie, a być może znajdziecie coś po fajnej cenie. Dobra, słuchajcie, Elite Trainer Box, generalnie bardzo ciężko go dostać teraz, ludzie jakoś strasznie szaleją z cenami, słyszałem, że ma być dodruk, ale teraz ceny oscylują tak około, powiedziałbym, czterysta złotych. Ja mam nóż, także wziąłem nóż ze sobą z kuchni, jestem dzisiaj uz- uzbrojony, słuchajcie, nożem z kuchni to będziemy otwierali. No nie mam żadnego noża do papieru ani nic z tych rzeczy. Dobra, boksa już otworzyłem i słuchajcie, mam drobne ogłoszenie. Jeżeli pod tym filmem będzie fajna aktywność, będzie dużo łapek w górę, ja mam jeszcze kilka produktów z Prismatic Evolutions. Tak naprawdę mam wszystkie, jakie wyszły, czyli trzy razy po trzy boostery, takie stickery, stickery, tak to się chyba nazywa? Nie jestem pewien, takie, wiecie, e, no mam po prostu jeszcze trzy razy po trzy boostery, mam jeszcze binder i mam jeszcze poster. Jejku, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Przecudnie. Ja powiem wam, już się nie mogłem doczekać na otworzenie Elite Trainer Boxa, między innymi dlatego, że po pierwsze od Elite Trainer Boxów właśnie sobie zaczynaliśmy, dam to może gdzieś z tyłu, nie, trochę dziwnie to będzie wyglądało chyba. Od Elite Trainer Boxów właśnie sobie zaczynaliśmy tutaj naszą przygodę na kanale, to sobie może na razie odrzucę gdzieś na bok. Natomiast ja po prostu potrzebuję też miejsca na moje karty, a w tych Elite Trainer Boxach naprawdę fajnie się te karty po prostu przechowuje. Zobaczmy sobie tutaj, mamy boostery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć, wszystko się zgadza. No raczej wątpię, żebyśmy tutaj zostali oszukani. No i słuchajcie, najdroższa karta z tego zestawu w tym momencie, a właśnie, przecież my tutaj będziemy mieli, okej, to jest energia, no to energię sobie na razie odstawimy na bok i również tu będziemy mieli kartę promocyjną, przecudną kartę promocyjną, zobaczcie sami. Eevee. Bardzo ładna karta promocyjna, także e, <laughs> myślę, że w ogóle ten Elite Trainer Box, e, no, warto się nim zainteresować dla samej tej karty promocyjnej i no ładne koszulki, chociaż nie powiem, żebym był jakimś turbofanem, ale moim zdaniem są całkiem, e, całkiem, całkiem w porządku. Fajny jest ten motyw Eevee właśnie, e, na, no po prostu z tyłu. Odłóżmy sobie to wszystko gdzieś na bok, no i tu mamy klasycznie żetony kości, e, no i to by było, jeśli chodzi o samą zawartość pudełka. Tyle. W każdym razie, słuchajcie, ja mam, mówię, jeszcze więcej produktów, więc jeżeli pod tym filmem będzie jakaś fajna aktywność, to ja po prostu wrzucę na dniach kolejny odcinek, gdzie otwieramy sobie, o proszę, boksik będzie stał z tyłu i będzie was rozpraszał. Na dniach wrzucę kolejny odcinek, gdzie będziemy sobie po prostu otwierali pozostałe produkty z Prismatic Evolutions. Tak jak wam mówię, ciężko bardzo teraz o ten dodatek.
Niestety. Natomiast czytałem, że Pokémon Company tam zapowiedziało dodruk, że jest jakby świadome problemu z dostępnością tego dodatku. Słyszałem też, że tu się chyba nic nie przekłada, nie jestem pewien. Proszę bardzo, kodzik dla was, jeżeli ktoś zbiera. Także lecimy, nic nie przekładamy. No i oczywiście ja próbuję, ja ogólnie poluję tutaj na Umbreona. Polujemy sobie oczywiście na Umbreona. Mam jego wersję, jak nie widzieliście openingu na moim kanale, to ja mam jego wersję japońską, także tego tak zwanego Sumbreona, chociaż słyszałem, że... Jejku, strasznie ciężko się pojedyncze karty e, wyjmuje. Słyszałem, że tak naprawdę nazwa Sumbreon nie jest prawidłowa, ponieważ tak naprawdę tam jest księżyc, a nie... Dobra, wiecie co, ja sobie po prostu prze, prze, przerzucę w ten sposób. Jakoś strasznie ciężko mi te pojedyncze karty wyjąć. Okej, co my tu mamy? Future. Fajnie to wygląda, takie trochę jakby holokarta, no i reverse holo, kolejny reverse holo, no i taka nowa, a nie, to czekajcie, u, to są dwa takie same? Nie, to jest, okej, jestem głupi, to jest reverse holo, to jest zwykłe holo, <laughs> ale dwa takie same te, okidogi. <laughs> Dwa okidogi nam wypadły, no dobra, jak dwa okidogi nam wypadły, to okidoki. E, w każdym razie e, lecimy sobie dalej oczywiście, okej, otwieramy z tyłu. No i słuchajcie, tak jak mówię, najdroższą kartą chyba w tym momencie jest ten tak zwany Sumbreon, chociaż tak jak mówię, nazwa jest bardzo mocno umowna, bo to tak naprawdę powinien być bardziej Mumbreon, ale Mumbreon, nazwa Mumbre, Mumbreon jest zarezerwowana dla dodatku Evolving Skies, więc wymyślili sobie, że okej, to w takim razie to będzie Sumbreon. Muszę mocniej chyba trzymać te karty, ale mówię, ślizga, ślizga mi się rękawiczka z jakiegoś powodu, nie wiem dlaczego, także no cóż... Trochę mi ciężko wyciągać po, po jednej karcie, bo po prostu nie łapię tego, wiecie, nie łapię tej... Widzicie? No ślizga mi się normalnie, dobra. O, czekajcie, coś tam, coś tam widzę, coś tam widzę. Otworzymy sobie po prostu tak, trudno. A na następny odcinek wymienię rękawiczki. Dla osób, które... E, o proszę, mamy reverse holo. Mamy kolejne reverse holo. Nie, no to są dwa reversy, to w poprzednim odcinku coś musiałem przegapić. I... Tyranitar E X, okej. Aha, będę wam podawał ceny na tym odcinku, natomiast drobny disclaimer odnośnie cen. Pierwszy E X-ik, myślę, że fajna sprawa, fajnie wygląda ten tyr- Tyranitar, także go sobie gdzieś tutaj na razie odłożymy na bok. Ehm, drobny disclaimer w sprawie cen, no to jest oczywiście to, że te ceny będą bardzo mocno odbiegały, o, w sensie one mogą się zmienić. Jeżeli chodzi o premiery dodatku, to jest zawsze tak, że te ceny na początku są bardzo mocno wyśrubowane do góry, więc te ceny, które ja wam tutaj pokażę, one, mimo tego, że ja je dodam dla was, to mimo, te, mimo wszystko miejcie na uwadze, że one mogą być e, lekko rzecz ujmując nieprawidłowe. Po prostu. W sensie, <laughs> że mogą się zmieniać z dnia na dzień, także dodawanie ich, no niestety nie mogę, nie jestem w stanie tego, wiecie, wyciągać tak karty po, po, po jednej, bo tak jak mówię, nie mam, nie, nie łapią mi te rękawiczki przy, przyczepności do tych kart. Executor, proszę bardzo, mamy rewersik, mamy kolejny.
I, i zwykłe, znaczy zwykłe holo, to jest w sumie takie future holo. I taka nowa energia też mi się wydaje, że ta energia, w sensie ona nie świeci, ale ona ma trochę inny design, taki pattern trochę inny, może mi się wydaje, ale gdzieś tam mam takie wrażenie, że, że ten pattern na tej energii jest odrobinę, odrobinę inny. Ale mówię, może, może po prostu mi się tylko tak wydaje, sam nie wiem. Na razie mamy dwa boostery za sobą, nie, trzy boostery za sobą, wypadł nam jeden i eksik, no to tak e, powiedziałbym, że e, nie najgorzej, nie najlepiej, wiadomo, mogłoby być na pewno lepiej, natomiast na pewno mogłoby być też gorzej. <laughs> Więc e, wiecie, zawsze trzeba e, widzieć szklankę do połowy pełną, że tak to ujmę, a nie do połowy pustą, także myślę, że Tyranitar zawsze spoko. No wiadomo, najchętniej bym tu przygarnął jakąś ewolucję, no naprawdę nie mogę, nie mogę tego. Mamy Briara, mamy też, tutaj jest dużo fajnych full artów, jeśli chodzi o... Mamy naszego Pokebola, to nie jest Master Ball, to jest zwykły, jeszcze muszę sobie przyjrzeć tutaj, tak, to jest zwykły Pokeball. W sensie to jest takie Reverse Holo, ten, to nowe Reverse Holo, jakie oni dodali, ten nowy styl tego Reverse Holo, czyli właśnie taki Pokeball. E, moim zdaniem bardzo fajnie to wygląda. Mamy ten i mamy Umbreona. Okej, Umbreona jako holo. Myślę, że taki holo Umbreon może nawet być coś wart. W sensie, to jest niby zwykłe holo, ale to jednak jest Umbreon, więc nigdy nie wiesz, nie? Nigdy nie mów nigdy, <laughs> że tak to ujmę. To jednak jest Umbreon, więc tutaj on może być sporo wart. Właśnie chociażby przez wzgląd na to, że jest po prostu Umbreonem. Znaczy sporo. Na pewno nie tyle, ile topowe rzeczy w tym zestawie, natomiast, e, natomiast dalej może, może być co, coś, coś warty, nie? Na, na, na pewno dalej może być coś warty. Dobra, tutaj kodzik dla was. Lecimy dalej. E, Profesor Research. O, a tutaj widzę, że jakoś lepiej mi się chyba te karty, te karty łapie. E, Dura, Duraludon. <laughs> Duraludon, Rescue Board. Okej. Lecimy dalej. Reverse Holo, Noibat. O. Okej. Reverse Holo to takie Future Holo, nie wiem, to jest takie dziwne w sumie i, i zwykłe holo. Bez żadnej jakiejś większej rewelacji. No więc lecimy dalej, lecimy dalej. Ja już jestem, w sumie nawet jestem zadowolony z tego Holo Umbreona, mm, bo on całkiem fajnie wygląda. No ten Tyranitar też jest w porządku, nie mam żadnej takiej karty, nie mam Tyranitara żadnego w takiej wersji, więc e, tak jak mówię, no jeżeli o to chodzi, to jestem, jestem zadowolony. Lecimy dalej. E, Eevee, o, fajna zwykła Eevee. <laughs> Ciekawe, czy ona będzie coś warta. E, hipopotam taki śmieszny. O, ten królik. To jest taki królik, ja go zbierałem, znaczy zbierałem go. To chyba mój, był mój pierwszy shiny w Pokémon Go. Tak swoją drogą. O, coś tam się, o, widzę tego, reverse, w sensie widzę e, tego, to reverse holo w formie Pokebola. Nie jest to Master Ball, bo to może być też Master Ball, czyli taki powiedzmy lepszy, lepszy Pokeball po prostu. E, także no cóż, nie jest to Master Ball, ale, ale dalej spoko.
Kolejna karcioszka, no i zwykłe holo. Właśnie, a propos dropów, podobno... O, a to się jakoś tak... To się jakoś tak mieni? Hm, nie wiem. Ale jakoś się tak trochę, trochę mieni ta karta. A propos dropów, e, tak mówię, no podobno jest e, kiepsko, tak ja słyszałem. E, widziałem gdzieś, że komuś się tam już udało, wiecie, ktoś już tam powyciągał te e, Umbreony, także <laughs> w sensie tego e, Umbreona, że ktoś już tam ma, więc gratuluję, gratuluję wszystkim, którym się udało. E, no ja mam, wiecie, ja mam japońskiego, więc tak sobie myślę, że gdybym wyciągnął tutaj, to to już wręcz byłoby podejrzane. <laughs> Mam tego japońskiego, więc jestem zadowolony, więc nawet y, on nie jest moim głównym celem ten Umbreon, bo tak jak mówię, no mam, okej, fajna rybka. Re, Re, Regigigas. <laughs> Tak mi się wydaje, że chyba powinno się tak powiedzieć. Reverse Holo Briar i okej. Flareon? Tak mi się wydaje. Tak należałoby to przeczytać. Fajnie. Mamy jakąś karcioszkę z Eevee. Mega spoko. Mega, mega spoko. Kolejny booster. E, chcę w ogóle kupić sobie nową kamerę do nagrywania tych openingów, ale to jeszcze chwilę muszę e, poczekać, bo no w tym momencie nie mam na to kasy. Muszę po prostu poczekać na... <laughs> aż mi wypłata przyjdzie. <laughs> Tak, mówiąc wprost, bo y, strasznie niewygodnie mi się nagrywa, tak jak teraz to dla was nagrywam. Wiecie dlaczego? Bo muszę mieć obie ręce w górze. To jest trochę tak, jakbyście sobie zrobili takie ćwiczenie, że wiecie, wyprostujcie sobie ręce do przodu i trzymajcie je jak najdłużej. Larvitar. No to bardzo, bardzo po prostu ciężko mi aktualnie nagrywać. Natomiast no wierzę, że tutaj niedługo to jakoś sobie ogarnę lepiej. O, Reverse Holo z tym Duraludonem. W porządku. Kolejne Reverse Holo, no i zwykłe holo. Ale ładne w sumie. Bardzo fajna karta. No i ostatni booster, słuchajcie. E, ostatni boosterek, zobaczmy, co tam kryje. Ale jakby tu był jakiś przepotężny dropik, to by dopiero było ciekawie, nie? Jakby nam jakiś turbo, turbo drop poleciał. <laughs> Ale wiadomo, nie ma co się, nie ma co się e, rozmarzać. E, Okej. O, ale coś tam, ale to jest chyba zwykłe holo. Zaraz zobaczymy. No nic. E, Larvitar. Lecimy, lecimy do dropika, do dropika. A może, znaczy to akurat, nie, to jest Reverse Holo, to co tam teraz widzę. To jest River, Reverse Holo Pokeball. Okej. W porządku, odłóżmy sobie. Mamy kolejny Reverse i Espeon. Tak mi się wydaje, że tak należałoby przeczytać. Fajne holo. Fajne holo, sobie na pewno odłożę. No i słuchajcie, to jeśli chodzi o te boostery, na razie to by było na tyle, także e, nie poleciało nam nic turbo rewelacyjnego. Mamy natomiast tego Espeona, mamy jakiegoś Umbreona, e, holo, mamy e, trochę tych e, Pokeboli, więc moim zdaniem ostatecznie wyszło nie najgorzej. No i przede wszystkim mam śliczne pudełko <laughs> na karty Pokémon, na, wiecie, na, na bulk w sumie.
Głównie. Także bardzo się cieszę na to pudełko w sumie, bo moim zdaniem mega fajnie wygląda. Jeżeli miałbym wam coś radzić, nie kupujcie tego teraz za jakąś mega dużą cenę. Słyszałem, że ma być dodruk, więc ja bym się wstrzymał. Jeżeli chodzi o kupowanie za jakąś mega, mega dużą cenę, no to raczej bym się wstrzymał. Jeżeli upolujecie jakąś fajną okazję, to wiadomo, spoko, natomiast tak jak mówię, tak jak widzicie, te boostery też jakoś turbo nie dropią, więc miejcie to na uwadze, jeżeli będzie, będziecie podejmowali decyzję o zakupie. No i co? Z mojej strony to tyle, ja wam bardzo dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnych filmach. No i słuchajcie, od waszej aktywności zależy, być może kolejny film będzie już za dwa dni, nie? I wtedy będziemy otwierali kolejne dziewięć boosterów, wszystko w waszych rękach, dosłownie. <laughs> Trzymajcie się ciepło, do następnego, miłego dnia wam życzę. Cześć!